Każdemu wmawiacie alkoholizm. Pije na urlopie, co trzeci weekend, czy co drugi dzień to alkoholizm. Kto nie jest uzależniony? Prosta granica, której nie można przekroczyć. Nikt nikomu nic nie wmawia, przyjacielu. Ja tak samo piłem, ćpałem na urlopie, co trzeci weekend, co weekend, co drugi dzień. To jest choroba postępowa, to jest proces, więc ja nie mówię o tym, że wszyscy są uzależnieni, tylko to jest kanał dla osób, które są uzależnione i które mogą być uzależnione, żeby się przypatrzyć, żeby zwolnić troszeczkę może, żeby zobaczyć, jak to działa. Bo jeżeli wiesz o tym dobrze, że załóżmy jedzenie jakiegoś produktu powoduje to, że masz marskość wątroby, to nie będziesz go jadł, bo wiesz, że możesz zostać. Tak samo albo będziesz jadł sporadycznie, albo będziesz zażywał to raz na jakiś czas. Tylko w takich momentach, w takich odstępach, że ci nic nie będzie, nie zaszkodzi. A jeżeli my mówimy, ja mówię na swoim kanale, że alkohol powoduje bardzo dużo szkód psychicznych, fizycznych, mentalnych, rozwala rodziny, bankructwa i jest z roku na rok coraz wyższy na całym świecie. No to warto się przypatrzyć temu, nie? Bo to, co ty teraz mówisz, to wygląda na taki typowy mechanizm. Jest majówka, kończy się, wkurw już zaczyna przychodzić. Co ja znowu zrobiłem? Ci, co polegli, wiedzą dokładnie, co ja zrobiłem. Majówka już się kończy. Nie ma tego zadowolenia. Dopaminka nie poszła tak do góry, jak chcieliśmy. Wszystko porozwalane znowu. Zaufanie spadło na dół, a my dalej chlejemy. A ja dalej na siłkę. Więc jak tylko chcę powiedzieć Wam wszystkim, żebyście uważali, ci, co nie są uzależnieni, bo mogą się szybko uzależnić. Ci, co są uzależnieni, żeby w końcu zmądrzeli, że można funkcjonować, żyć bez tych popieprzonych używek, które oczywiście moim zdaniem są reklamowane, są potrzebne dla rządzących, dla wyższych sfer, żeby ogłupić kraj. Nie? 50% naszego budżetu poszło na alkohol w majówkę. Fajnie, nie? Kraj jest coraz głupszy. Niestety. No ale o to chodzi też, nie? Dobra, trzymajcie się, hej.